To jest Improwizja, podcast poświęcony muzyce kreatywnej. To jest zapowiedź pierwszego odcinka Improwizji, a przed mikrofonem Maciej Garbowski. Szanowni Państwo, głównym punktem naszych spotkań będzie muzyka kreatywna, łącząca w sobie tradycje klasyczne, jazzowe, folkowe i współczesne. Ten termin odnosi się bezpośrednio do tych muzyków, którzy są zaangażowani w poszukiwanie własnego, osobistego języka ekspresji muzycznej. Muzycy ci poszukują ekspresji w swoich własnych rejonach, a ich medium jest muzyka. Podstawą jest jazz, w którego kręgach wyłoniła się idea, że każdy muzyk może i powinien mówić własnym językiem i wyrażać swoje ja. I tutaj właśnie, drodzy Państwo, zahaczamy o ten element kreatywnej indywidualności. Kto będzie naszym gościem?